Witam wszystkich, Cytadela Niko. Siedziba polskich królów, Zamek Królewski na Wawelu. Masywne mury, jeden z najlepiej zachowanych zamków w Polsce. Zachód słońca daje po oczach trochę. Mam nadzieję, że coś widać. Nie wchodzę do środka, bo nie mam czasu dzisiaj, więc taki krótki tylko materiał. Jak to wygląda z zewnątrz. Wszystko się tutaj pozmieniało. Kiedyś kupę meleksów tam stało. Nie wiem, co się z tym wszystkim podziało tutaj. Tam jeszcze majaczy pomnik Kościuszki. Tak to wygląda. Ulica Kanonicza, Dom Papieski, Uniwersytet Papieski. Jedna z najstarszych ulic w Krakowie. Uniwersytet Papieski Jana Pawła drugiego w Krakowie. Kupę turystów zwiedza Wawel codziennie. Jeszcze widok od tej strony północnej.